Stary Cold Steel, którym kiedyś rzucałem, dawno temu. Bardzo dobry, fajny, ciężki nóż. Taki otwieracz czołgów mały. No i takie wykałaczki, które sobie sam zrobiłem według własnego widzimisię. Kształt tak naprawdę jest nieistotny, jeśli chodzi o noże do rzucania. E, jeden bardzo dobry nauczyciel <laughs> na ostatnim strzelaniu czarnoprochowym, nauczyciel w sensie yy, przypomniał mi, jak powinno się rzucać nożami. Teraz wykorzystuję tylko ten sekret. Można rzucać wszystkim. Różna waga, a mimo to weszły z tego samego dystansu.